Cześć, nazywam się Wojciech Stachoń, jestem Business Growth Managerem w Opus B. Dziś piękne święto, Dzień Matki. Chciałbym jednak poruszyć temat być może trudny, a na pewno bolesny i codzienny. Mom shaming, bo o nim myślę, to zjawisko, które zwłaszcza w ostatnim czasie dotyka coraz większą grupę matek. Mom shaming, czyli z angielskiego zawstydzanie mam, nie jest na pewno zjawiskiem nowym, a de facto towarzyszyło matkom od zawsze. Kiedyś na placach zabaw czy ulicy napotkane osoby, ale także własne matki, siostry czy kuzynki mniej lub bardziej dosadnie udzielały młodym mamom rad w stylu: czapeczkę mu załóż, bo się przeziębi, dlaczego to dziecko tak krzyczy, czy nie mogłoby bawić się po cichu? Takich przykładów można by mnożyć w nieskończoność. Dziś zjawisko mom shamingu przeniosło się do social mediów i na fora internetowe dla matek, jednak dalej ma destrukcyjny wpływ na samoocenę młodych mam. Z badania przeprowadzonego w 2017 roku na zlecenie Uniwersytetu w Michigan wynika, że 6 na 10 matek dzieci w wieku do 5 lat zostało skrytykowane za swe rodzicielskie umiejętności. To oznacza, że prawie 2/3 kobiet usłyszało, że niewłaściwie karmi, wychowuje, usypia czy dba o bezpieczeństwo własnego dziecka. Ciekawe jest, że najczęściej sprawcami krytyki są inne kobiety, które z dużą łatwością i często bezrefleksyjnie wchodzą w rolę wszechwiedzących mentorek, samozwańczych ekspertek, oskarżających i wydających wyroki. Z czego to wynika? Wydaje się, że za tym zjawiskiem stoją w głównej mierze kwestie kulturowe i modele społeczne. Okazuje się, że nadal istnieje ogromny nacisk na rywalizację wśród kobiet i permanentne porównywanie. Stąd tak wiele kobiet żyje w przekonaniu, że ta druga to rywalka, z którą trzeba walczyć i być od niej lepszą. Na szczęście moneta mom shamingu ma też drugą, jaśniejszą stronę. Można zaobserwować coraz więcej inicjatyw prokobiecych oraz kampanii wielkich marek, które skupiają się na pokazywaniu, jak bycie matką wygląda naprawdę, bez lukru, filtrów, ustawianych kadrów i pozowania. Dlatego, drogie matki, nie słuchajcie nikogo poza sobą. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.